I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.
Moi mili, witam was w kolejnym filmie Full Day of Eating. Dzisiaj jemy dwa tysiące pięćset kalorii ze względu na to, że mój trener jest chory, nie mam treningu w klubie, a ten trening w klubie byłby cięższy. Dzisiaj byłam już na spacerze z psem, ale no, narobiłam tylko dwa tysiące kroków, bo miałam pełno rzeczy yy, pod pachą i na dodatek psa musiałam trzymać, więc yy, ten spacer był bardzo krótki. Ale później idę na spacer z koleżanką i wykonam sobie jakiś domowy trening chyba dołu i brzucha. Dlatego też nie chcę jeść dwa tysiące siedemset kalorii, zostaniemy dzisiaj na utrzymaniu dwa tysiące pięćset. W ogóle w dni nietreningowe też postanowiłam jeść dwa tysiące pięćset kalorii, żeby po prostu nie ulewać się za bardzo, bo wiadomo, jeżeli robimy masę, to nie dość, że idzie w mięśnie, no to wiadomo też idzie trochę nam w tłuszczyk, bo to nie jest tak, że da się, wiecie, tak sto procent czysto zbudować masę mięśniową. Nie, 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 nie wszystko pójdzie w mięśnie, chociaż y, wiele instagramerek wydaje mi się, że próbuje oszukać wszystkich i wiecie, dodają mega ustawione zdjęcia i mówią, że o, ta masa, masa idzie tam, gdzie powinno i w ogóle na pewno idzie, ale też yy, no niestety ulewamy się i taka jest prawda, ale tego już nigdy wam na Instagramie nie pokażę. W sensie nikt chyba oprócz mnie i takich yy, mężczyzn, trenerów, yy, bo mężczyźni bardziej chyba mają w to wyrąbane wszystko. Ale dobra, nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Jakimś cudem usunął mi się plik, gdzie pokazywałam wszystkie produkty i mówiłam, co sobie zrobimy. W dzisiejszym dniu postanowiłam, że zrobię omlet. Użyłam już jednego banana, dwóch jajek, czterdziestu gramów mąki, łyżeczki proszku do pieczenia i odrobiny wody. Postanowiłam zrobić omleta kokosankę, bo bardzo dawno go nie jadłam. Dajemy do tego, co wam już mówiłam, łyżeczkę kakao. W ogóle moje jest już na wykończeniu, a także wiórki kokosowe około pięć sześć gramów do masy, bo reszta będzie szła na górę. Tak prezentuje się masa i jak wam mówiłam, ostatnio zepsuł mi się blender i po prostu on mi się ulewa tak jakby za każdym razem, kiedy wsadzę go do miksowania. Tutaj mi się nie wylewa, jak go podnoszę, a jak go wsadzę tak jakby w te przedziały, to mi się wylewa. Nie wiem, czym to jest spowodowane i chyba będę musiała kupić nowy. Yy, ale jeszcze dodałam chluśnięcie wody, żeby ta masa była taka nie za rzadka, nie za gęsta. Smażymy wszystko na małym ogniu na tłuszczonej patelni pod przykryciem i tak około, myślę, dziesięć minut na stronę, bo daję jak najmniejszy ogień, ale największy yy, ten taki gaz, największej średnicy. Omleta ogólnie przewracamy wtedy, kiedy robią się na górze takie małe pęcherzyki. On jest wtedy lekko ścięty i patrzcie, jak ładnie mi się obrócił z tej strony.
Mega. Daję go jeszcze na trochę pod przykryciem i idę robić przy okazji kawę. Jeżeli chodzi o naszą kawę, to zaczynamy od nalania odrobiny sosu zero o smaku słodkiej kawy do naszego kubka. I ja go daję no dosłownie tyle, bo później będzie za słodka. Dałam też dwie łyżeczki kawy takiej kremowej i szczyptę cynamonu teraz y, dodaję tutaj. Zalewam całość wodą do takiej wysokości i wrzucam cztery kostki lodu, a następnie mleko. Nalewam sobie mleka i w sumie zależy, ile mi go wyjdzie. Zazwyczaj około pięćdziesiąt gramów. No teraz też mi wyszło około pięćdziesiąt gramów. I tak się prezentuje nasza kawa. Trzeba ją jeszcze tylko zamieszać. I myślę, że będzie wszystko ok, tylko że trochę za dużo wody mi się nalało, przez co <laughs> tak naprawdę zaraz mi się wyleje. Tak prezentuje się gotowy omlet. Jest on z moimi ulubionymi dodatkami, czyli dżemem ze sklepu S F D, a także masłem orzechowym. Ja uwielbiam to połączenie. Dodatkowo, skoro jest to omlet kokosanka, postanowiłam dać wiórki kokosowe na górę. Jednak dało mi się do masy około ośmiu gramów, yy, ośmiu gramów wiórek kokosowych, ale spokojnie można dać pięć, jeżeli bardzo zależy Wam na oszczędzaniu kalorii. No jestem z tego omleta dumna, tutaj już też nadpita kawa. Tak się on prezentuje. Spójrzcie na niego od środka, on, on dosłownie wygląda jak te słynne kokosanki. Szczerze mówiąc, jeszcze jakbym oblała go mm, czekoladą z wierzchu, to byłby pewnie przepyszny. W sumie już jest przepyszny. Ja uwielbiam ten omlet, nie ma tutaj żadnego zakalca. Piękny jest. Dzisiaj na obiad jemy wegańskie burgery od sklepu S F D. Już rozrobiłam masę. Ogólnie to jest kotlecik orkiszowy. Bardzo ciekawe to wszystko się wydaje. Mamy sto gramów masy, nie wiem, na ile kotletów starczy. Kupiłam sobie na dole dwie bułki. Nie są to bułki wieloziarniste, chociaż zazwyczaj jem z kajzerkami wieloziarnistymi burgery, ale zaraz sobie zrobimy takiego burgerka. E, takie dosyć małe te bułki są. Zaraz wyciągnę sałatę, bo jeszcze mam, niestety nie mam miksu sałat, także wyciągnę zwykłą sałatę i jakieś tam inne produkty. Tak prezentuje się masa na nasze burgery orkiszowe. No jest to po prostu orkisz taki wymieszany. Mam odczekać dziesięć minut, także to zrobię zaraz i patrzcie, jak to wygląda. Mniam, będą burgery wegańskie. W międzyczasie przygotowania tego wszystkiego, w sensie dojrzewania naszej, naszej masy na kotlety, że tak powiem, pokroiłam sobie składniki, czyli sałata, dzisiaj mam dużo sałaty, muszę ją chyba całą zużyć, yy, ogóreczek, wzięłam w ogóle wyjątkowo yy, plaster yy, sera, zazwyczaj nie jem burgerów z serem, ale teraz sobie zjem, w sumie to będą cheeseburgery teraz, yy, a także cebulę sobie pokroiłam, tutaj mam wodę właśnie w shakerze Dane, piję sobie ją przy okazji yy, i zaraz zabieram się za smażenie kotletów. Tak prezentują się gotowe burgery. Na tej samej patelni, co smażyłam mięso, zapiekłam sobie bułeczkę, mięso usmażyłam na tłuszczu, dodałam sera żółtego, dodatkowo dodałam ketchup, a także sos czosnkowy od sklepu S F D. To jest ten najlepszy na świecie sosik. No i mamy gotowe danie. Burgery to około sześćset kalorii. Dokładniej napiszę Wam w opisie. Dawno nie piłam Monsterka, także dzisiaj sobie wypijemy Monsterka. Patrzcie, jakie ładne kwiaty dostałam na Dzień Kobiet od mojego chłopaka i od partnera mojej mamy.
Ale do tego zielony monsterek oczywiście zero kalorii. On ma taki troszkę jabłkowy smak moim zdaniem, ale jest bardzo dobry. Dzisiaj mam problemy z jedzeniem, bo jest już siedemnasta trzydzieści, a ja zjadłam tylko te burgery i śniadanie, także zjemy sobie przekąskę, tym razem coś na słodko. Będzie to, będą to wafle ryżowe, w ogóle sorry za moje obdrapane, mój obdrapany talerz. Muszę kupić sobie właśnie jakiś nowy talerz. Najlepiej sprawdzają mi się plastikowe, nie dość, że są lekkie, mają różne fajne wzory, to jeszcze się nie stłuką przynajmniej. Wzięłam sobie takie zwykłe, naturalne wafle ryżowe. Tutaj mamy czterdzieści cztery gramy, to liczymy w apce jako czterdzieści pięć gramów. I dawno nie jadłam tych natlowów, także sobie je zjem. Mam zamiar zrobi-, zrobić sobie też kakao. To kakao niby robi się z wodą, ale nie wiem, kto normalnie pije kakao z wodą. Jest obrzydliwe jak dla mnie z wodą, dlatego daję y, pół szklanki wody i pół szklanki mleka, trzy przecinek dwa procent. Wtedy to kakao jest bardzo dobre. Nie wiem, ile to danie będzie miało kalorii. Danie. W ogóle tego nie da się nazwać daniem, ale dobra, mniejsza. Posmaruję zaraz sobie moje wafle natlowem. Ten był jednym z moich ulubionych, ale trochę mi się przejadł. Chociaż zawsze mam tak, że kiedy zjem je na nowo, to znowu uważam, że są najlepsze. Swoją drogą mam ten natlowy na wykończeniu, więc fajnie. Ciężko mi przejeść te kremy. Teraz co prawda więcej jem na mojej ala masie, aczkolwiek tak czy inaczej ciężko przejeść mi te kremy, bo raczej celuję bardziej w mm, jakieś wafelki, ale nie mam żadnego wafelka w domu, <laughs> więc zjemy sobie wafle ryżowe z natlowem. Jest to na pewno zdrowsza opcja, chociaż nie jest zbytnio odżywcza. Tak to wszystko się prezentuje. Użyłam dwadzieścia pięć gramów tego kremu z ciasteczkami, piętnaście gramów tego. Ten o wiele łatwiej się rozsmarowuje, bo on nie ma właśnie takich ciasteczek, jakie tutaj widzicie. I zrobiłam sobie kakao, kakao, <laughs> kakao. Nie wiem, ile ono ma kalorii. W ogóle zapomniałam powiedzieć, że smak kakao z mlekiem i wodą można przyrównać do takiego, do takiej czekolady z automatu. Ja mam właśnie to odchudzone kakao z S F D. Sorry w ogóle za ten syf wokół mnie, ale nie chciałoby się sprzątać. Także idę jeść. Przyszedł czas na kolację i na kolację robimy sobie znowu zapiekany makaron. Ostatnio zakochałam się w tym daniu. Znowu będzie to coś bez mięsa. Ostatnio jem coraz mniej mięsa i w sumie z jednej strony to dobrze, bo nie powinno się jeść za dużo mięsa. Z drugiej strony, żebym, muszę tak jakby pilnować, żeby nie wykluczyć mięsa całkowicie z mojej diety. Tutaj widzę, moja mama sobie jakieś kotlety zapanierowała. Widzę, że to jest schab, ja nie chcę schabu. Mam tutaj sto gramów makaronu. Miałam taki makaron, więc taki sobie użyłam. Ser żółty, mamy serek wiejski naturalny i to jest pełnotłusty serek wiejski. Ma on sto dziewięć kalorii na sto gramów, aczkolwiek ja będę odsączała go, bo ja nie lubię tej śmietany z tego sera i też nie chcę, aby to wszystko było zbyt płynne. Mamy warzywa, żeby podbić warzywa, bo dzisiaj nie jadłam aż tak dużo warzyw, co prawda w burgerach było troszkę warzyw, ale nie było to jakoś mega dużo. W ogóle te wafle przed chwilą, co widzieliście, miało aż pięćset kalorii łącznie wraz z kakao.
Także jest to dosyć sporo i trzeba oszczędzać na kaloriach tutaj. Wszystko sobie tu przełożyłam, teraz czas na przyprawy i dam takie, taką dziwną mieszankę przypraw. Nie mam żadnych takich mega fajnych, żadnych ziół ani nic, więc trzeba kombinować. Przyprawa do gyrosa, papryka wędzona, papryka słodka i przyprawa do ziemniaków. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najbardziej martwi mnie to, że nie mam czosnku granulowanego. To jest jedna z moich ulubionych przypraw. Przyprawy już y, wszystkie tutaj dałam. Teraz y, zużyję cały ser, czterdzieści gramów. Jest to ser salami. Y, Z tego co widziałam, to ile on ma kalorii w czterdziestu gramach? sto trzydzieści jeden. Nie wiem, czy na pewno tyle ma, bo nie mam opakowania, ale mam nadzieję, że tak. W takiej postaci wkładam wszystko do piekarnika y, na jak najwyższą temperaturę, żeby te warzywa mi się rozmroziły. A jak makaron się ugotuje, to wrzucam na to wszystko nasz makaron. W ogóle dzisiaj jednak nie wykonałam tego treningu i zrobiłam dwanaście tysięcy kroków. To się teraz nie wyostrzy, ale jest... No myślę, że tak dwanaście i pół tysiąca, bo nie nosiłam też przez cały czas zegarka w domu. Już nie miałam siły na trening po dwugodzinnym spacerze w mrozie. Tak prezentują się kalorie i makro po całym dniu. Co prawda białko powinno być lekko do poprawy, ale mimo wszystko nie jest źle. Tłuszcze i węgle są całkiem spoko. Tylko bym białko troszkę poprawiła. Tak poza tym nie będę dojadała już tych czterdziestu kalorii, bo nie przesadzajmy. Czasem i tak pewnie mi się dało czegoś za dużo, czasem za mało, więc... Wyjęłam naszą zapiekanę, wszystko zamieszałam i może nie wygląda to najlepiej, ale próbowałam już to i jest przezarąbiste. Naprawdę nie chcę wyklinać, ale jest to posiłek, który tak naprawdę jest zrobiony z niczego, z resztek w lodówce. Ma całkiem spoko makro, ponad trzydzieści gramów białka, aż osiemdziesiąt gramów węgli, yy, najmniej to ma chyba tłuszczu. Tłuszcz tak naprawdę jest przede wszystkim z sera. No, także jestem mega z niego zadowolona, jest mega smaczny, mega polecam. Jeżeli nie macie pomysłu na jakiś fajny posiłek, no to polecam takie coś na szybko. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że on wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. W komentarzu możecie podać mi propozycję, jaką kalorykę nagrywać, bo szczerze mówiąc ja mogę przecież nagrywać mniej kalorii, po prostu będę nagrywała mniej kalorii, co będzie też dla mnie ułatwieniem, bo będę miała mniej nagrywania. A po prostu będę sobie dojadała, taką opcję też można zrobić. Widzimy się w kolejnym odcinku, buziaki, i pa pa!